Hej, szczęść Boże, droga młodzieży. E, a czegoś zapomniałem, sorry, zaraz wracam. No przecież dzisiaj niedziela palmowa, tyle ludzi idzie tłumem do kościoła z palmami w ręku. W Ewangelii, droga młodzieży, dzisiaj przy tym uroczystym wjeździe Pana Jezusa na osiołku do Jerozolimy usłyszymy opis męki Pana Jezusa. W niektórych kościołach pięknie śpiewana, dzielona na role, żeby pokazać nam, co działo się z Panem Jezusem w ostatnich chwilach Jego życia. Zaczynamy Wielki Tydzień, najważniejszy czas dla katolików w ciągu roku. Te palmy, które dzisiaj niesiesz w swoich rękach do kościoła, są wielkim symbolem. Z jednej strony męki i śmierci Pana Jezusa, czyli moglibyśmy powiedzieć czasami i naszych grzechów i słabości, z którymi sobie nie dajemy radę, ale też jest i symbolem zmartwychwstania, czyli podnoszenia się z naszych grzechów i słabości. Droga młodzieży, chciałbym, żebyście dzisiaj podziękowali Panu Bogu za to, że potrafisz podnosić się ze swoich grzechów, że potrafisz pójść do konfesjonału i zostawić Panu Bogu to, co jest trudne. Dzisiaj zadanie do domu. Zobacz, z czego już się podniosłeś i jeszcze raz podziękuj Panu Bogu za to. Powodzenia.